Udało się. Moment, wróćmy najpierw na początek tego dnia. Co jest? Co? Czy gracze się pocą? Jak najbardziej. Jeszcze jak. No to świetnie się składa, bo zostałeś nominowany do Płotek Spoć się. Wstawaj, Mimka, mamy kalorie do spalenia. No dobra, ale jeżeli faktycznie mamy się spocić, zróbmy to typowo w gamingowym stylu, jak na gracza przystało. Ring fit do ręki i zaczynamy działanie. Jeżeli ktoś nie miał okazji zapoznać się z tym tytułem, polecam. Mamy tu zarówno przygodę, która no wyciągnie z nas ostatnie poty, jak i szybkie gierki. Myślę, że dzisiaj nie będziemy brali się za przygodę, bo zakładam, że to będzie szybka akcja. Ćwiczenia, minigry, hmm, przysiady i tego typu rzeczy, a może jogging. Coś na początek. Dwie minuty biegu, rozgrzewka, lecimy. Ok.
All right, let's go. Try pressing in on
Go. That's it. You can do a little more. Nice. Keep it up.
left, right, left, right, left, right, left, right. Use a full range of motion for maximum effect. Two, one, one, two. Nice move! Hip lift. One, two, one. Five more. Move to the side. One, two, one, two, one. Five more. Right, left, right, left, right, left. Be sure to extend your back. Right, halfway there. Ten more. Two, one. You made it! Great. Let's go.
Drop your hips. Strong victory!
No i proszę, niby w domu nie da się spocić, a jednak my gracze mamy swoje metody. O, jak to pięknie wygląda, ale nim kogokolwiek dalej nominuję, czy powiem o samym konkursie, jeszcze małe wprowadzenie, czym jest w ogóle sama akcja Spoć się. No i pewnie jak zdążyliście zauważyć na kanale z wyzwaniami, jakoś nigdy specjalnie nam po drodze nie było. Nie to, żebym uważał je za złe, tak na przykład zeszłoroczne szesnastki. Myślę, że sprawa była bardzo słuszna, no ale niespecjalnie do rapu się nadaje. Czego nie można powiedzieć o aktywności fizycznej, bo myślę, że to może robić każdy i każdy powinien do niej zachęcać, bo niestety statystyki pokazują, że z roku na rok ćwiczymy coraz mniej. I mam wrażenie, że to trochę takie błędne koło, bo ćwiczymy coraz mniej, coraz mniej chce się też nam podjąć jakichkolwiek działań, czy tak samo słabiej motywujemy innych. A problem jest naprawdę duży, ale prowadzę kanał o grach, więc co tu będę opowiadał? Pogadajmy z ekspertem. Dlatego naszym dzisiejszym gościem jest wieloletni nauczyciel W F u Marcin Kardach. Bardzo dziękuję, że znalazłeś chwilę na to, aby porozmawiać o tym jakże ważnym aspekcie naszego życia.
Witam serdecznie i dzięki za zaproszenie.
No to na początek może pytanie, które sobie wiele osób zadaje. Dlaczego to wychowanie fizyczne pojawia się już praktycznie na samym starcie naszej edukacji od podstawówki i towarzyszy nam aż do szkoły wyższej? Gdzieś sam byłem na Politechnice i tego W F u nie brakowało, gdzie by się wydawało, że no po co mi on, nie? Więc o co tutaj chodzi?
Aktywność fizyczna we wcześniejszych latach może pomóc nam wykryć różnego rodzaju wady postawy, które można później korygować. Zauważmy też, że sport i aktywność fizyczna bardzo pomaga nam rozładować stres, ale także wzmacnia naszą koncentrację, poprawia naszą, naszą psychikę, kondycję fizyczną, no co później prowadzi do powstania prawidłowych nawyków zdrowotnych.
Czyli z perspektywy gracza po prostu można dłużej i ma się lepszy refleks, tak?
No, zdecydowanie tak, zdecydowanie tak.
Jak rozpocząłem ścieżkę kariery zawodową, to sam szukałem takiego kierunku, że jak pozbyć się tego ciągłego zmęczenia. Często się słyszy o jakichś suplementach diety, energetykach, a okazuje się, że no, ten sport też tu, tu chyba dużo daje w tym temacie. No.
Tak, podczas uprawiania sportu wydzielają się endorfiny, czyli tak zwany hormon szczęścia i sam sport nakręca nasz organizm do, do działania, czyli czasem można wypić sobie poranną kawę albo zrobić sobie Pięciominutowy, siedmiominutowy, jakiś delikatny trening składający się z pajacyków, przysiadów, który też włączy nasz organizm do pracy.
No to już jak doszliśmy do tematu ćwiczeń, to może masz jakieś sposoby, jak przekonać osoby, które no, myślą, że warto by było zacząć, ale brakuje tego czegoś, żeby ruszyć.
Przede wszystkim spróbować, ponieważ nic się nie traci, a może okazać się, że w bardzo krótkim czasie polepszamy swoją kondycję, zarówno psychiczną, jak i fizyczną. Często zdarza się, że osoby już kończące ścieżkę edukacyjną są zamknięte w, w czterech ścianach. Aktywność fizyczna, którą podejmiemy, może pomóc nam w nawiązaniu nowych relacji oraz poznaniu ciekawych osób.
Faktycznie jest dużo racji w tych słowach, że aktywność łączy nas z innymi ludźmi, bo sam gdzieś sięgając wspomnieniami czasów młodości, często w nich widzę te wyprawy z ojcem, czy to na rower, czy pobiegać i to są takie chwile, które się zapamiętuje na lata. No ale tak jak już jesteśmy przy tym, to może masz jakieś takie aktywności typowo dla początkujących, dla osób, które chcą zacząć, a praktycznie nic do tej pory nie robiły. Gdzie szukać tego pierwszego kroku?
To tak jak wspomniałeś, jeśli chodzi o zacieśnianie więzi rodzinnych, jedną z takich początkowych aktywności, jaką możemy sobie podjąć, jest to wyjście z rodziną na przykład na spacer po jakichś terenach nizinnych, ale także po okolicy, którą dobrze znamy, wyznaczając sobie różnego rodzaju cele, że obejrzymy sobie jakiś zabytek, przejdziemy się do jakiegoś miejsca, na przykład wypić kawę czy zjeść lody. Dla osób, które czują się troszeczkę pewniej, poleciłbym wypad na kajaki, pójście do parku linowego, czy też zapisanie się na jakiś bieg z przeszkodami.
Czy mówisz taka metoda małych kroczków, naprawdę delikatna aktywności, gdzie się nie przemęczymy, żeby później móc wejść w coś takiego ambitniejszego?
Dokładnie, dokładnie, ponieważ y, kiedy podejmujemy aktywność fizyczną, y, na początku jest nam trudno. Tak, te pierwsze kroki są zdecydowanie trudne, więc nie ma co stresować zarówno siebie, jak i swojego organizmu, tylko wszystko wykonywać małymi kroczkami.
No dobrze, Marcinie, bardzo dziękuję za te słowa, które tutaj dzisiaj wypowiedziałeś, bo myślę, że mogą trafić do wielu osób, czy nawet zmienić ich życie. Czasem pytacie na live, gdzie tkwi sekret tego, że po całym dniu pracy znajdą się jeszcze siły na prowadzenie YouTube'a. No i myślę, że właśnie nie mała zasługa w tym ćwiczeń, które staram się wpleść do harmonogramu tak dwa, trzy razy w tygodniu. A jeżeli ktoś nie wierzy, to polecam spróbować. Na dwa tygodnie zmienić swój styl życia i myślę, że po tym czasie zobaczy się różnicę. Zresztą, będąc przy live'ach i kanale, jestem spóźniony.
Udało się. Po prostu zdążyć na live'a. Ale nim do niego przejdziemy, jeszcze chwila, żeby odsapnąć, a przy okazji bardzo dziękuję Fundacji Zwalcz Nudę za nominację do rozpoczęcia tej ścieżki gamingowej, jeżeli chodzi o wyzwanie Spoć się. Podjąłem się go nawet dziś dwukrotnie można przyjąć, chociaż myślę, że to nie koniec jeszcze tej pięknej przygody, ale zgodnie z zabawą chciałbym wyznaczyć trzy osoby i na początek będzie to Marcin, którego dzisiaj mogliście już poznać w materiale, bo czym są słowa wobec obrazów, więc liczę, że pokażę, jak się spocić. Do tego widziałem, że nasz jeden z najlepszych polskich cosplayerów ostatnio wrócił mocno do biegania, więc chętnie zobaczę, Cyperianie, jak te poty u ciebie się przelewają, gdy założysz tę właśnie o mokrą pelerynę na siebie. A także trzecia osoba, hmm, wybieram ciebie. Co więcej, osoby, które wezmą udział we wspólnej zabawie lub po prostu chcą zmienić swoje życie i jako nominowane przeze mnie, no bo w końcu każdy, kto dotrwał do tego miejsca, jest nominowany, mogą podesłać swój materiał w postaci filmiku na YouTubie czy innego dowodu na Insta, Instastories, Facebooku wraz z hasztagiem spoć się. Żebym nikogo nie przegapił, można wysłać post w prywatnej wiadomości lub oznaczyć po prostu małpa Corle jeden S T. Bo najciekawsze propozycje mają szansę pojawić się na naszym kanałowym Instagramie. Oczywiście za zgodą spoconej bądź spoconego. A dodatkowo każdy, kto nominuje chociaż jednego ze swoich znajomych, może wziąć udział w naszej kanałowej zabawie, gdzie do wygrania będą fajne tytuły, ale po więcej informacji odsyłam do opisu tego filmu. Więc zapraszam do wspólnej zabawy. Dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że pocimy się razem. Spocił się dla was dziś Corle. Trzymajcie się. Hej, hej!